Cześć! Witam wszystkich rozczarowanych, podekscytowanych, zadowolonych. Kończymy Tour de France, ostatni etap górski za zawodnikami, za nami. Została już tylko parada po polach elizejskich i walka o bardzo prestiżowe zwycięstwo etapowe. Jednak dzisiaj miały być jakieś rozstrzygnięcia. I były, według mnie były, bo przede wszystkim Kruijswijk na podium, Alaphilippe stracił jakby tyle, ile miał stracić, tyle, ile można się było spodziewać. Ten skrócony etap ze względu na warunki atmosferyczne, ze względu na lawiny na szosach w okolicach Val d'Isère, naprawdę to, co tam się działo, poblokowane drogi. Myślę, że nawet jeżeli organizatorzy chcieliby poprowadzić jakieś objazdy, tak jak to czasami dzieje się na Giro, użyć jakichś alternatywnych dróg na inne przełęcze czy inne wzniesienia w okolicy, byłoby bardzo ciężko, bo to też nie jest kwestia tylko i wyłącznie bezpieczeństwa zawodników, ale też bezpieczeństwa ekip technicznych. Za turem jeżdżą przecież ciężarówki z barierkami, ze sceną, jeżdżą autobusy drużyn, jeżdżą ciężarówki serwisowe, więc przemieścić cały ten ambaras wcale nie byłoby tak prosto. Więc mieliśmy na zakończenie mieliśmy bardzo specyficzny etap, 50 kilka kilometrów, z czego ponad 30 to jeden podjazd prowadzący do mety, więc tak naprawdę taki bardzo specyficzny test mocy do masy. Ten podjazd trwał ponad godzinę, więc na koniec turu, gdzie wszyscy już są z jednej strony zmęczeni, z drugiej strony <clears throat> no to jest już taki moment, gdzie taktyka i kalkulacja ma znaczenie, bo można faktycznie wygrać coś dużego, rozliczyć sezon, rozliczyć karierę, zrobić życiowy wynik. I taki życiowy wynik dzisiaj zrobił Steven Kruijswijk, który no, bywał już blisko tego podium Wielkiego Touru, bywał blisko nawet zwycięstwa i gdzieś tam mu uciekało ta jego kraksa na Giro, gdzie wpadł w lodowiec, w ścianę lodowca, tego wiecznego śniegu, który gdzieś tam zalegał przy drodze, no, była anegdotyczna. Pokazał, już w zeszłym roku jechał Tour naprawdę znakomicie. W tym roku pokazał, że jest jednym z tych kolarzy z najwyższej półki, bardzo solidnych, może nie najbardziej dynamicznych, ale potrafiących przez wiele dni utrzymywać bardzo wysoką dyspozycję.
I osiągnął to. Tych podsumowań takich dotyczących każdego z zawodników, sukcesów, porażek, myślę, że jeżeli dam radę, to zrobię to jutro. Dzisiaj Vincenzo Nibali, bohater dnia, ewidentnie był zmęczony po Giro, gdzie walczył pięknie, gdzie nie udało mu się wygrać z Carapazem, ale miejsce na podium kolejne w karierze zaliczył i na tym turze on sam nie bardzo wiedział, albo wiedział, tylko tak mówił. W każdym razie próbował, póki próbował jechać w generalce, to próbował jechać w generalce, kiedy jego szanse zostały przekreślone, bo noga nie ta, to szukał formy ewidentnie, no nie, to nie był ten Nibali z najlepszych lat, ale jednak wyszarpał swój etap, prestiżowe zwycięstwo, ostatni górski odcinek. Obronił się przed jadącymi bardzo szybko kolarzami walczącymi o zwycięstwo, o podium w generalce. Pięknie, pięknie to zrobił, piękny triumf, to jest trochę niedoceniany, ale to jest jeden z najbardziej wybitnych kolarzy w ogóle etapowych, specjalistów wielkich turów, w ogóle w historii tego sportu. Także on już powoli, powoli będzie się żegnał z zawodowym peletonem, przechodzi do Treka, zobaczymy jaką tam będzie pełnił funkcję. Mimo to <clears throat> wciąż, wciąż jest groźny, wciąż potrafi odnieść piękne zwycięstwo. A w generalce co? Tam błysnął Valverde, w ogóle finiszował najlepiej z grupy faworytów. Cały ten podjazd szło tempo, kolejne ekipy Ineos, bardzo długa praca Jumbo-Visma. Cały czas szło tempo. Steven Kruijswijk, jak sprawdzałem jakąś godzinę temu, był zawodnikiem na Stravie z najlepszym czasem i z najlepszym WAM, czyli prędkością podjeżdżania, która przekroczyła 1400 metrów na godzinę. Na takim długim podjeździe na koniec wielkiego turu, jeszcze z wypłaszczeniami, które tę wartość obniżają, to naprawdę było świetne tempo. Tam kolejni pomocnicy rozkręcali, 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 były jakieś próby ataków w końcówce i tak, to był ciężki etap, mimo że słyszałem głosy, że nuda. No trochę rozrywka dla koneserów, bo trzeba było faktycznie docenić pracę i tempo kolarzy, ale szacun, szacun, bo naprawdę, naprawdę dobra, dobra jazda do samego końca. Jutro pewnie etap później, już to sprawdzam. Znając życie, powinien kończyć się Powinien kończyć się wieczorem, żeby było ładnie. Mam jakiś tam pomysł, jak to rozegrać. No, nawet o 21 jest zaplanowany finisz. Zobaczymy, na pewno będzie troszkę dłużej, będzie jakieś podsumowanie, omówienie. Także dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!